Halo, halo, cześć, siemanko, witajcie z tej strony Kobus, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Są chłopaki, Ema, Ema, Ema. Jadziemy na Rzekuń. Nie pokazuję tego. I moi drodzy, po 3 miesiącach już chyba ja jadę na Rzekuń tego typu.
Debil.
No, wiemy, śniadanie ogółem. Sałatka, kajzerka, tymbark. Co to jedzenia?
Tak. Dla jego.
Na słodko dzisiaj.
A jak?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze panu. Widzimy się na Rzekuniu. Ema. No i moi drodzy, jesteśmy już na Rzekuniu. No i co? No i jadę tam się przejechać, coś tam zobaczyć, czy nadal czy są sztywne nogi, czy można latać. Widzimy się już na pump tracku. Ty no coś mi z tyłu, coś nie pasuje mi.
Ty powinieneś to ty pierwszy.
Puszczę tej ręki. Ja już jestem, nie wiem. Nie te lata. Moi drodzy, jesteśmy na pięknej działce u Tobiasza. Pozdrawiamy serdecznie. Dostaliśmy pozwolenie tutaj, żeby wbić. No i patrzcie, tutaj elegancko chłopaki, o. Zaraz będą latać. No, ogólnie o.
Ma z 80
Co ma z 80?
kątów. 80, 70.
Dobra, teraz to i ja się boję tego.
Przecież to jest coraz mniej straszniejsze niż ty.
No.
No.
A więc on to tak skończy. Już zaraz pokażę, gdzie skończy. Tutaj jest taka fajna przestrzeń, taka dziura, można sobie tutaj wejść dla jego i on tutaj skończy. Tak będzie sobie leżał. Zikuje. Teraz kamera na niego.
Teraz to na mnie. Oh yeah.
A jednak, proszę państwa, nas oszukał. Miał lecieć kikera.
Panie!
Płasko bije, bardzo.
Pakuję w dupę.
Co?
Bardzo płasko.
Tak?
Co powiesz na ten skok?
Tak.
Kicker na krzywej.
Kicker u Roberta.
To co, walisz coś. Jakąś sztuczkę. Backflip, coś ten teges? Truja. Dawaj.
Ale ja cię ledwo widzę, serio. Ledwo ci łeb widzę. <laughs> Jak tam tu stoi. Żółw błotny.
Proszę państwa, Dzikus Pospolitus.
To jest żółw błotny.
Ema. Ogólnie widzowie, jakbyście chcieli zobaczyć, jak ja wyglądam, to zaraz wam wstawię zdjęcie.
Chodźmy do żółwia błotnego zobaczyć, co robi. Chodź, chodź. I tam możemy zaobserwować <laughs> żółwia błotnego. Proszę go nagrywać do jego.
To jest przesmak.
Jest bardzo nieprzewidywalny, więc trzeba uważać na takie żółwie błotne. Lubią srać gdzie popadnie, więc trzeba na nie uważać. Ich odchody są bardzo trujące. <laughs> Jak chce się przed nimi schować, to trzeba wejść na drzewo, bo nie umieją chodzić po drzewach. Jeszcze jest update, proszę mnie nagrywać tak z bliska. Tak dobry profil, żeby był. Dostaliśmy wodę od sąsiada. Prawie 6 litrów. Lepsza jak ze sklepu. O proszę, jeszcze recenzję zrobię dla jego. Bardzo dobra. O taka, dla jego. Rzeczywiście lepsza niż do sklepu. Niech kameraman też przetestuje. Dla jego.
Mhm.
Lepsza jak ze sklepu.
Dobre.
Prawie 6 litrów. Znaczy kurde. Tego. Miał kurde. Bagno. Chodź, zaprowadzę jeszcze was na room tour. Robię room tour. Wywalaj mi tu. Tu mamy takiego bezdomnego, czasem się tu pamięta. Trzeba tak wejść, bo niestety drzwi wypadły z zawiasów. Dasz radę tu wejść.
No, witam. O, proszę.
Dobra, przeczekaj. Się ustawię.
Tutaj już końcówka niestety wody od sąsiada. Dobra jest, trzeba pić, wiadomo. Genialna taczka. Tutaj mamy takie narzędzie, taki ogromny chłopak jeden skonstruował. Do studni, którą też zaraz pokażę. No i tak tu się żyje. Meble wiadomo. Jakieś tam łopaty leżą. Fotele od samochodu. Dobra, ale mniejsza z tym. Więc zapraszam do studni. <laughs> Żółw Błotny coś tam oczywiście musi odwalać. Tutaj studnia. Kopana przez ogromnego chłopaka. One jakieś 4 metry głębokości, 3,5 może. No i to w sumie tyle z room touru dla jego. A jeszcze można zaprezentować piękny stół. Przepiękny. Pustakami podłożony. Eleganckie deseczki skręcone. Stabilny. Nic się nigdy nie przewaliło. Taka jest legenda. Można jeszcze wybicia dla jego pokazać. 3 wybicia. Wszystkie w miarę działają. No i to w sumie tyle. <laughs> Zikuj!
Jeśli masz talarki, ożenię się z tobą. Fajne chcesz pośladki, to zapłacisz drogo. Wezmę koleżanki, no bo mam ich sporo. Najlepsze Słowianki, co trzęsą Europą. Wezmę koleżanki, no bo mam ich sporo. Najlepsze Słowianki, co trzęsą Europą. Cały tłum to rodzina, taki mamy klimat. Mama pyta, tata pyta, co to jest za jeden. Czarne auto jak bandyta przyjechał do ciebie. Co mam robić, tyle pytań, co mam mówić, nie wiem.
Bez dobicia nie ma życia!
To już jest koniec tego vlogu. Zostawcie lajka, suba, napiszcie jakiś ciekawy komentarz. I jak chcecie, możecie udostępnić ten film. No i moi drodzy, to był taki odcinek z Rzekunia, z działki i jakiś tam pewnie jeszcze street wstawię. <laughs> I pewnie jakiś tam wstawię jeszcze street, bo mam jakiś tam ponagrywane. Więc widzimy się już w następnym materiale. Rąsia!